Teraz są dwa.
Mogę ja? Mogę ja? Mogę ja?
Zaraz, zaraz.
To ja będę po Weronice. To dwa. Takiego łódki.
O, i tu sobie coś pływa.
Szybko, tata, daj nam póki.
Tata, bo ucieknie, pokaż dzieciom.
Właśnie. Ty już widzisz to, a my nie.
Przesunę szkiełkiem. O, bo tu sobie pływa jedno. Zobacz tu na tym, na ekranie telefonu, zobacz. O, widzisz?
No.
<laughs>
Pokaż.
Na ekranie telefonu, tylko nie porusz. Zobacz.
No.
Widzisz, jak się rusza?
Tak.
To jakby jakaś...
Jakaś glizda.
To, nie, to wygląda jak... Jak to się nazywa?
Gąsienica.
Księżyc.
No.
Popatrzcie.
O, i tu coś sobie pływa małego.
To są właśnie te. Te małe to są...
Robal.